Jakie są ulubione role, które odgrywają toksyczni ludzie? Pierwsza rola, jakże zacna, męczennik. Ten typ rozwija się dzięki poświęceniu, przedstawiając siebie jako cierpliwego bohatera obciążonego ciężarem odpowiedzialności. Może stale zgłaszać się na ochotnika do dodatkowych zadań, narzekać, że jest permanentnie przepracowany i niedoceniany. Ma ciągłe poczucie winy, że inni się nim opiekują. Jednak jego jej męczeństwo rzadko przekłada się na rzeczywiste działania. Może zaniedbywać swoje obowiązki, oczekując pochwał za swoje wysiłki i zrzucając winę za wszelkie niedociągnięcia na innych. Druga ulubiona rola. Niezrozumiany geniusz, ewentualnie artysta. Ten typ postrzega siebie jako jednostkę błyskotliwą, która jest tragicznie niezrozumiana przez świat. Może nieustannie lamentować, że jest otoczony przez gorsze jednostki, które nie potrafią pojąć jego jej geniuszu. Może pochwalić się niezrealizowanymi projektami lub przeszłymi sukcesami, wygodnie selekcjonując i pomijając wszelkie szczegóły niepowodzenia lub swoją w tym rolę. Ta narracja o ofiarach podsyca ich poczucie wyższości i pozwala im odrzucić wszelką krytykę jako zwykłą ignorancję lub zazdrość. Trzecia ulubiona postać to zdradzona dusza. Ten antyczłowiek z kolei twierdzi, że jest nieustannie maltretowany i zdradzany przez swoich najbliższych. Tak. Może wyolbrzymiać drobne nieporozumienia w wielkie zdrady, przedstawiając siebie jako oczywiście lojalną, ufną duszę, niesprawiedliwie zranioną okrucieństwem innych. Jego jej oskarżenia mogą być subtelne lub wybuchowe, ale cel jest zawsze ten sam. Manipulowanie współczuciem i odwracanie uwagi od odpowiedzialności za jakikolwiek konflikt lub wykroczenie. Czwarta rola. Prześladowani. Ten typ rozwija się przedstawiając siebie jako ofiarę nieuczciwej dyskryminacji lub prześladowań. Może twierdzić, że jest celem ze względu na rasę, na płeć, przekonania lub inny dogodny aspekt. Na przykład może sam zdiagnozować się jako osoba wysoko wrażliwa albo mająca ADHD, czyli to, co jest obecnie na topie. Tylko po to, aby móc manipulować. Ta narracja o ofiarach pozwala im usprawiedliwiać własne wybuchy i wrogość, pozycjonując się na prawych obrońców przed uprzedzeniami. Tak. Mogą nawet zyskać wsparcie innych, którzy nieświadomi manipulacyjnej natury człowieka, toksyka, mimowolnie stają się pionkami w ich dramacie, w ich grze.